A czy może być tak, że któryś z tych podstawowych piłkarzy odejdzie przed walką o europejskie puchary?
Także to jest normalna, naturalna.
Bo wiadomo, że pojawiają się między innymi głosy, że nie wiem, chociażby Lubomir Satka może odejść, nie wiadomo co z tymi wypożyczonymi e, piłkarzami.
No oczywiście, że jeśli walczymy o mistrzostwo kraju, gramy atrakcyjnie, strzelamy najwięcej bramek w lidze, najwięcej uderzamy na bramkę, najmniej tracimy, mamy najwięcej kluczowych podań, najwięcej sytuacji stwarzamy. To wszystko powoduje, że, że no zawodnicy nasi stają się atrakcyjni na rynku transferowym i po takich piłkarzy choćby jak Lubo Satka, czy, czy Jesper, czy Karlström, czy, czy Ishak, czy no mógłbym po kolei wymieniać Milic i, i tak dalej, Rebocho, piłkarze, którzy stanowili o sile tego zespołu, no są, mogą być ewentualnie potencjalnymi kandydatami, kandydatami do transferu. Natomiast no, klubu absolutnie nie interesuje zarabianie pieniędzy na, na obcokrajowcach, którzy dają nam, dają nam jakość. I jeśli ci piłkarze będą nadal czuli możliwość rozwoju i zrobienia kroku do przodu nadal w Lechu Poznań, tak jak choćby Jesper Karlström trafił do reprezentacji, Bartek Salamon wrócił, Ishak jest również w szerokiej kadrze, kolejni tak samo trafiają do reprezentacji, także to, to pokazuje, to powoduje, że, że ten Lech może być też atrakcyjnym miejscem. Może nie tak e, intratnym finansowo jak niektóre kluby, ale, ale też atrakcyjnym, więc no walczymy o to, żeby, żeby tych zawodników, e, żeby oni byli szczęśliwi, żeby oni byli zadowoleni, a ten sukces sportowy na pewno nam tym pomaga.